Na fakty zaprasza Piotr Kraśko.
Dobry wieczór. No, z takich powodów to my fakty możemy zawsze później zaczynać.
And the new world champion, Piotr Żyła!
No jeśli wierzyć Piotrowi Żyle, skoki narciarskie to bardzo prosty sport. Garbik, fajeczka i lecisz. Tylko że w jego wypadku to jest garbik, fajeczka i zostajesz mistrzem świata. Mało tego, obronił tytuł mistrza świata. Mało tego, wygrał, chociaż po pierwszej serii był trzynasty. To jeszcze nie koniec. Jeszcze rekord skoczni pobił. To przenosimy się teraz do Planicy, tam jest Kacper Merk. Kacper, to co tam się wydarzyło i co tam się teraz dzieje?
Nie wiem, Piotrze, co ja teraz mam powiedzieć. Ty już właściwie wszystko powiedziałeś. Kapitalny konkurs, bardzo emocjonujący, no i z przepięknym happy endem. Kiedy Piotr Żyła skoczył na sto piąty metr w finale, było jasne, że przeskoczy. Ja tutaj nieśmiało powiedziałem, tak, to będzie podium. Chyba nikt w najśmielszych oczekiwaniach nawet nie przypuszczał, że to będzie tytuł mistrza świata. Tak jak powiedziałeś, najstarszy w historii mistrz świata. Z tym, że on najstarszym w historii mistrzem świata był przed dwoma laty, a w tym roku jeszcze to poprawił, jeszcze to powtórzył. sto pięć metrów w finale. Być może najlepszy skok w karierze Piotra Żyły, no bo jeżeli w takim momencie bijesz rekord skoczni, w momencie najważniejszej próby w sezonie, zostajesz złotym medalistą Mistrzostw Świata, jest to sytuacja absolutnie wyjątkowa. No i ta historia, ten background, awans z trzynastego miejsca na pierwsze, kapitalny, przekapitalny, naprawdę. Dzisiaj to można tylko ściągać czapki z głów, pochylać się przed Piotrem Żyłą, bo to było coś absolutnie kapitalnego. No i trzeba też powiedzieć o bardzo dobrej postawie innych biało-czerwonych, ale może zanim to, to posłuchamy Piotra Żyły, bardzo szczęśliwego i wzruszonego. Widziałem łzy w jego oczach dzisiaj.
Jestem na skraju. Na skraju, ale...
Paku, jak ty to zrobiłeś? To jest niewiarygodne. Co to się stało w tym finale? Opowiadaj.
Sam nie wiem, sam nie wiem. Nie wiem. Po pierwszym skoku tak by... Znaczy to... To był dziś mój dzień w sumie, ale... Ale po pierwszym myślałem, Jezus Maria. Trzynasty dopiero. A, nic tego nie będzie.
Nic z tego nie będzie.
A, dobra. Idę. Ciach, tylko... <laughs> Nie pamiętam tego skoku, się przyznam. <laughs>
Nie pamięta tego skoku, absolutnie szczery, to ja przypomnę, sto pięć metrów, rekord skoczni, przepięknie wykończony, dziewiętnastki od sędziów i jest po raz kolejny mistrzem świata. Złoty medal Piotr Żyła odbierze jutro na dekoracji w centrum Kranjskiej Gory, tutaj mniej więcej dziesięć kilometrów stąd. No a później praca przed kolejnym konkursem, bo w przyszłym tygodniu konkurs na dużej skoczni, a później konkurs drużynowy. Polacy tutaj jeszcze mogą zrobić naprawdę bardzo dużo fajnych rzeczy w Planicy.
Nic z tego nie będzie. Kiedy w życiu pomyślimy, że nic z tego nie będzie, to pamiętajmy o tym skoku Piotra Żyły. Nic ino się cieszyć, jak on sam mawia. Kacper Merk. Bardzo ci dziękuję, Kacper.
Bardzo dziękuję.
Takie są fakty w sobotę. Wspaniałe.